Gotowi na kolejne zmiany?
Choose your destiny.
Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale, w kolejnym etapie naszej wspólnej podróży. Naszej wspólnej podróży, która trwa już ponad dziewięć lat. Powoli zbliżamy się do dekady, jak prowadzę dla was ten program. I czasami jest to dla mnie myśl przerażająca, że gdy w dwa tysiące szesnastym oglądali mnie ośmiolatkowie, to dzisiaj są to już ludzie, którzy są już w pracy, być może mają własne dzieci i w ogóle wow. Jestem ciekaw, ilu jest takich prawdziwych ludzi, którzy oglądają mnie od początku do teraz i jeżeli jest ktokolwiek taki, niech to przeczyta w komentarzu. Niemniej, ja tak samo, jak długo prowadzę ten kanał, tak samo wciąż nie wyobrażam sobie go prowadzić w inny sposób niż prowadzę. To znaczy, nie chciałbym od samego początku przez te dziewięć lat klepać dokładnie tego samego. I jest to ewidentnie widoczne na moim kanale, że co chwilę dochodzi tutaj do jakichś zmian. Zaczynałem od prostych recenzji. W czasach, gdy jeszcze było mało tych legotuberów. Dobra, to nie czas na historię, nieważne, ale no muszę to przez chwilę powiedzieć. Później przechodziliśmy przez recenzję zestawów, oczywiście przez moje seriale, poprzez etap, kiedy bardzo dużo mockowałem, poprzez znów trochę powrót do recenzji, ale właściwie samych gazetek, plus okazjonalne jakieś filmy. Była oczywiście też publicystyka, była oczywiście też seria X, była seria W T F. No właśnie, jeśli mam mało recenzji, wpadajcie na mój kanał W T F, gdzie zajmuję się podróbkami, alternatywami do Lego, na przykład takimi ciekawymi jak wóz Pikachu. A im będzie tam więcej, to też ta częstotliwość recenzji będzie większa.
Tak naprawdę.
Trochę tak, jak napisał tutaj Mikołaj.
Wracamy do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i mocków do gazetek i udostępniamy znajomym na shortach. Fajnie. dwa tysiące dwudziesty pierwszy to był prime kanalizacji. Ale jestem ciekawy, co się stanie z kanałem.
Nie wiem, czy do swojego Prima już wrócę, ale na pewno wrócę trochę do zabawy, ponieważ musicie wiedzieć, że ja od początku prowadziłem kanał po to, by się tu dobrze bawić. Znaczy, na samym początku założyłem, żeby z reklam zarobić na Sokoła Millennium, ale to zrobiłem dość szybko i później by się dobrze bawić. Nigdy nie patrzyłem na niego w jakiś sposób taki biznesowy, czy żeby robić coś, co się fajnie ogląda. Znaczy wiecie, czasem robię clickbaitowe shortsy, oczywiście, ale wciąż sprawia mi to frajdę. No i właśnie ta frajda jest tu kluczem. Może jak zwykle przegadam wszystkie wstępy i pewnie połowa ludzi stąd zdąży pójść, zanim zdążę powiedzieć, co się będzie działo. Spokojnie, cytując klasyka, zaraz się rozkręci. Zacznę jednak od innej bardzo ważnej informacji, moi drodzy, bo mówię, że nie robiłem tutaj tego kanału dla kasy i tak dalej. Pierwsza ważna rzecz, od dzisiejszego dnia, od Dnia Dziecka, wszystkie pieniądze z reklam na moim kanale będę przeznaczał na cele charytatywne, a konkretniej na potrzebujące zwierzątka. Zapewne będą to psiaczki. Jak wiecie, sam jeżdżę do schroniska praktycznie co tydzień, wyprowadzam psiaczki. Sam od dłuższego czasu wspieram w różnej formie wszystkie fundacje z psiaczkami. No i teraz postanowiłem, że wszystkie pieniądze z tego kanału będą przeznaczane właśnie na potrzebujące psiaczki, więc pamiętajcie o tym. I jeżeli możecie, nie pomijajcie reklam. W taki trochę biernoczynny sposób możecie zrobić coś dobrego, nie dając własnej kieszeni nic, a właściwie dając. Mi i psiaczkom będzie miło. No ale konkrety, moi drodzy. Mikołaj słusznie zauważył, że będę robił młocki do gazetek.
Tak naprawdę to nie.
I żeby nie było, to nie jest tak, że gazetki całkowicie znikają. Moim głównym celem aktualnie na kanał jest znów zabawa. Więc tak, w shortsach będzie wszystko. W shortsach będzie bagno.
Miał, kurde.
Tam będzie oczywiście trochę clickbaitowej treści, trochę też śmieszności, ale i pewnie szybkie przeglądy gazetek i tak dalej. Shortsy się biorą i bagno złe słowo. Bigos jest właściwym. Shortsy będą bigosem. Tam będzie wszystko. Natomiast same główne filmy to już nie będą recenzje czy gazetek, czy zestawów i tak dalej, ale pełna zabawa, którą właściwie rządzić będziecie wy. W sumie w ogóle tak naprawdę to ciężko jest trochę wytłumaczyć, co ja na tym kanale będę robił. Po prostu musicie zobaczyć najbliższy przykład, który tu wystąpi. Ponieważ będę chciał rok podzielić na siedem, siedem segmentów. Jeżeli pamiętacie doskonale mój film, o Boże, teraz to już za daleko, ale chodzi mi o wielki wyścig. Jak tam bawiłem się w shortsach, jak tam pod koniec zrobiłem film. Mi sprawiało to przeogromną frajdę budowanie czegoś większego i mam wrażenie po nie tylko wyświetleniach, ale i komentarzach i waszym entuzjazmie tam, że wam również sprawiło to dużą e, satysfakcję
It's true.
oglądać ten film i radość. Trochę tak będzie teraz wyglądał mój kanał, z tym, że to wy zdecydujecie. Troszkę jak w tytule Choose Your Destiny. Zdecyduj co dalej. W sensie wiem, że Choose Your Destiny to jest inne tłumaczenie, ale u mnie to będzie zdecyduj co dalej. I siedem razy w roku będę was pytał, jaki nadchodzący temat mam teraz realizować, a to wy będziecie mi go dyktować. I oczywiście czasem te tematy będę wymyślał ja, a czasem zaczerpnę te tematy z waszych komentarzy. Więc ważne, byście komentowali. Myślę, że zapowiada się mega ciekawie, bo właśnie największe pokłady tu kreatywności, jak i zabawy będę musiał z siebie wydobyć, bo raz, że nie będzie to mój temat, ale trochę dyktujecie go mi wy, będzie fajnie. Ma być siedem takich tematów rocznie, czyli jeden taki temat będzie trwał około półtorej miesiąca. I oczywiście tam będą różne rzeczy, różne odpały, ale może po kolei przejdźmy. Dam wam teraz trzy warianty i macie czterdzieści osiem godzin na głosowanie. Mało tego, postaram też się na moim Instagramie zrobić takie głosowanie i głosy i stąd, i stamtąd będą się zliczały. Pamiętajcie jednak, hmm, a może ankietę zrobię... A...
Pamiętajcie, że jednakże możecie zagłosować tylko raz jakby no. Więc jedziemy!
Jedziemy! Hej!
Tematem przewodnim, jak już widzieliście po miniaturce, będzie w tym miesiącu, właściwie w tym półtorej miesiącu, e, ta seria. Seria, z którą teoretycznie, co to jest? Pod koniec odcinka testowego to otworzę. I teraz trzy warianty, co będę robił z tą serią. Wariant pierwszy! Wariant pierwszy jest taki, że kupuję wszystkie zestawy z tej serii i robię coś z nich. Mianowicie coś do nich dobudowywuję i pod koniec, trochę jak z wielkiego wyścigu, kręcę z tego jakąś produkcję filmową. Czyli klasycznie, nieraz już to robiłem na kanale, nieraz też nie kończyłem, ale teraz jestem bardziej zobowiązany. Kupuję całą serię minifigurek i buduję im jakieś mocki, coś z nich robię, a na końcu coś z tego kręcę. Wariant drugi! Wariant drugi jest to taki wariant, że początkowo nawet myślałem, czy nie zrobić go z tego, ale chodzi mi o to, że wariant drugi brzmi minifigurki seria F jeden, ale inne serie. O co mi chodzi? Mianowicie, że będę budował tego typu pojazdy, ale w innej serii. Na przykład taki pojazd, ale w stylu Ninjago, taki pojazd, ale w stylu Dreams i tak dalej. Oczywiście będę sięgał znacznie dalej, bo na przykład będę robił taki pojazd w stylu Mon- Monster Fighters, dalej w stylu Western, w stylu Castle i tak dalej. Czyli po prostu można by to nazwać minifigurki seria F jeden, gdyby nie były serią F jeden. Po prostu chodzi o to, że ten pojazd, ale w innych wersjach. Będzie to trwało półtorej miesiąca i oczywiście, że nie będę budował tylko takich pojazdów, ale i będą się działy tu również inne odpały.
Dawaj, Maniek.
Stawiamy na zabawę. Początkowo chciałem zrobić tą serię na przykład, że takie pojazdy przerabiam, że taki pojazd na przykład z główką kierowcy, albo wziąć jakieś, nie wiem, pojazdy Star Wars i zrobić tu z główką, ale stwierdziłem, że przerabiać to z tą podstawą będzie chyba najciekawiej. No i opcja trzecia. Opcja trzecia, moi drodzy, jest taka, że biorę tą jedną minifigurkę, konkretną. Nie dokupuję tu nic więcej. I tworzę dla niej serię Lego. W sensie, co by było, gdyby to miało serię Lego? Czyli wiecie, mam wyścigówkę i dobudowywuję do niej całe uniwersum. Różni to od pierwszego wariantu, że w pierwszym kupuję wszystkie figurki i wszystkim coś dobudowywuję, ale to nie jest taka seria, tylko zabawa, a tu, wiecie, będę dobudowywał kolejne jakieś etapy, typu jakiś samochód, który go przewozi, warsztat naprawczy i wszystko. Zbuduję tu coś takiego, gdybyście otwarli katalog i mieli dwie strony, to to byłoby pod serią City. Tak się, moi drodzy, prezentuje pierwszy Choose Your Destiny i macie teraz czterdzieści osiem godzin, by wybrać, który z tych wariantów będę dla was przez najbliższe półtora miesiąca realizował. Oczywistym jest, że nowa forma kanału spowoduje, że będzie tu pewnie filmików trochę mniej, bo budowanie zajmuje więcej czasu niż recenzje gazetek, czy jakieś inne mniejsze pierdoły. Ale chcę, chcę robić teraz mniej, a ciekawiej, a więcej fanów. I mam nadzieję, że mi w tym pomożecie. A teraz otwórzmy sobie tą serię. Powiem wam szczerze, że na etapie konceptu jakoś bardziej mi się to podobało, ale jak zobaczyłem, ee, gdzieś faktycznie na półce się przyjrzałem, mówię, główki bez nadruków, nic.
A, między Bogiem a prawdą.
Troszkę mi entuzjazm opadł. Oczywiście nie skanowałem w tym wypadku. Wszedłem do Carrefoura, zapłaciłem siedemnaście złotych. A pewnie te figurki będzie etap, że spadną do dychy nawet, a zapłaciłem siedemnaście złotych. Co mi wpadł? Czerwony chłop. Ferrar? Chyba Ferrar. Mm, tak mi się wydaje. Jak to w ogóle wygląda? Ja oczywiście klasycznie dla mnie nie oglądałem nigdy wcześniej żadnych zapowiedzi, recenzji u innych e, kanałów. Możemy sobie też zaznaczać. Nie wiem, dlaczego Lego wpadło na taki pomysł. E, powiem szczerze, e, co to jest? Nie. To nie jest moja... Nie jest... To jest moja? Moja. Nie, to nie jest moja. Ej, to nie jest moja instrukcja. To wszystkie są budowane identycznie? Czy my się musimy domyślić, jak to... Dobra, sprawdźmy, jak to działa. Dedykowane podwozie. No i właśnie, na tych podwoziach bazowałaby cała moja seria. Czekajcie, opony. Znaczy wiecie, widzę w tej serii dużo plusów. Być może fani motoryzacji będą na jej punkcie szaleć, no bo mamy tutaj, słuchajcie, no te koła z nadrukiem. Właściwie wiele nadruków. Eee, to w ogóle wygląda naprawdę super i kilka ciekawych elementów, których nie mieliśmy nigdzie indziej. Eee, chociażby też takich, więc może fani motoryzacji będą tu zadowoleni. Ej, nie no serio, jakby, jaka, to jest inna instrukcja. Wszystkie są, no widocznie wszystkie są budowane tak samo. Ej, dajcie mi chwilę, to w ogóle muszę spróbować e, zbudować bez jaj. No i powiem wam szczerze, że okej, w sensie faktycznie jest jeden schemat, ale no nawet ja, no stary chłop musiał zastanowić. Jakbym był ośmioletnim dzieciakiem, to dostał, no to chociaż może byłoby mi prościej. Na etapie koncepcyjnym stwierdziłem, że to jest niegłupie, ale teraz tak... Tak średnio powiedział, tak sam ten build to powinno być bardziej na skos, przecież... Nie wiem, co Lego, nie wiem, co Lego z tą serią wymyśliło, ale wiem, że ja się trochę dowaliłem, <laughs> chyba biorąc ją na pierwsze Choose Your Destiny. Zadecydujcie więc, co będzie moją Destiny. Chociaż może jak się dzień nim pobawię. No ciężko nie docenić tych dedykowanych elementów, ale... No nie wiem, nie wiem. No jeszcze, no tak, jeszcze brakowało, jakby tu były naklejki, nie? Choose my Destiny.